Cześć! Latem na jabłoniach dojrzewają jabłka. Jesienią je zbieramy. Jabłka są zdrowe. Jabłka. Jabłka. Po umyciu możemy je zjeść. Widzisz dwa czerwone jabłka? Dokładamy teraz jedno duże zielone i razem mamy już trzy. Trzy jabłka. 1, 2, 3. A teraz są już 4. 1, 2, 3, 4. Jabłka. Jabłko. Jabłka. Pa!